Szanowni Państwo, witamy serdecznie wspólnie z panem posłem Pawłem Hreniakiem. Chcemy na tym briefingu prasowym odnieść się do piątkowej wypowiedzi jednego z członków rządu koalicji trzynastego grudnia, dokładnie do wypowiedzi wiceministra infrastruktury Pawła Gancarza. Za chwileczkę do niej przejdę i pokażę cytat z tej wypowiedzi. Natomiast my tę wypowiedź rozumiemy jako kolejny krok do tego, aby obecny rząd wycofywał się z zobowiązań, z inwestycji, które zostały przez rząd Prawa i Sprawiedliwości nie tylko wyznaczone jako cel, ale inwestycji, na które rząd Prawa i Sprawiedliwości zapewnił środki finansowe. Pan wiceminister Paweł Gancarz w piątek w Opolu udzielił wypowiedzi i tutaj cytat Polskiej Agencji Prasowej. Nie ma środków na realizację listy stu obwodnic. Szanowni Państwo, na tą chwilę ta informacja to nieprawda. Są środki przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości na realizację programu budowy stu obwodnic. Są środki finansowe przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości na realizację innego wielkiego programu drogowego, rządowego programu budowy dróg krajowych. Szanowni Państwo, przyznał to sam pan wiceminister Paweł Gancarz dwudziestego ósmego grudnia na Sejmowej Komisji Infrastruktury, wtedy kiedy opiniowaliśmy budżet państwa na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Cytuję kolejną wypowiedź pana ministra Pawła Gancarza. Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, wydatki z Krajowego Funduszu Drogowego na inwestycyjne programy drogowe to kwota dwudziestu miliardów sześciuset siedemdziesięciu milionów złotych i w ramach tej sumy będziemy realizować program budowy dróg krajowych do dwa tysiące trzydziestego roku oraz program budowy stu obwodnic dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. To pierwsze potwierdzenie tego, że są środki finansowe przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości na inwestycje tych strategicznych projektów inwestycyjnych. No i drugie potwierdzenie na to, że to jest fakt, to potwierdzenie komunikatu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, czyli inwestora, który w imieniu państwa podpisuje umowy na kontrakty wykonawcze dla tych inwestycji. I to, drodzy Państwo, artykuł z piątku, dziewiątego lutego, czyli z tego samego dnia, w którym padła ta niefortunna wypowiedź ministra Gancarza. Mamy informację ze strony Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Jest umowa na realizację obwodnicy Szwecji w ciągu drogi krajowej numer dwadzieścia dwa. Obwodnica Szwecji znajduje się w programie budowy stu obwodnic. Jest to miejscowość położona w województwie zachodniopomorskim wzdłuż drogi krajowej numer dwadzieścia dwa. Koszt tej inwestycji, czyli koszt zaprojektowania i zbudowania tej obwodnicy to sześćdziesiąt jeden milionów złotych. Także, szanowni państwo, przedstawiliśmy wspólnie dwa dowody na to, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, wyznaczając cele inwestycyjne, czy to w ramach Rządowego Programu Budowy Dróg Krajowych, czy to w ramach programu budowy stu obwodnic, zapewnił na te cele inwestycyjne środki finansowe. Wypowiedź wiceministra Gancarza odczytujemy jako próbę rozpoczęcia dyskusji na temat zlikwidowania tych programów, na temat wycofania się obecnej koalicji z tych wielkich przedsięwzięć rozwojowych. Nie musimy nikomu tłumaczyć, jak budownictwo drogowe wpływa na rozwój naszego kraju. Ostatnie, drodzy Państwo, osiem lat to gigantyczne środki finansowe na realizację inwestycji drogowych, zarówno na poziomie krajowym, budowa autostrad, dróg ekspresowych, budowa obwodnic, ale ostatnie osiem lat to również gigantyczne wsparcie, które były przeznaczone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości na drogi lokalne, czy to z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, czy to z Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Uznaliśmy, że te inwestycje muszą być zrealizowane, ponieważ mają bardzo pozytywny wpływ na rozwój polskiej gospodarki, skracają czasy przejazdów pomiędzy poszczególnymi regionami naszego kraju. Nowe rozwiązania komunikacyjne powodują, że szybciej, ale bezpieczniej, bardziej komfortowo i wygodnie poruszamy się po Polsce. I oczywiście, drodzy Państwo, mają bardzo pozytywny wpływ na bezpieczeństwo w ruchu drogowym. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, też dzięki inwestycjom drogowym, to rok najbezpieczniejszy w historii pomiarów. To rok, w którym zginęło najmniej osób na polskich drogach od samego początku tworzenia takich statystyk. Także inwestycje drogowe muszą być kontynuowane. Niezależnie od tego, kto rządzi, jest ukute takie sławne i w samorządzie, i w polityce powiedzenie, że drogi nie mają barw partyjnych. Każdy, kto rządzi, musi realizować inwestycje drogowe i my, jako posłowie z Sejmowej Komisji Infrastruktury, będziemy pilnować obecnego rządu, aby nie wycofał się z żadnej inwestycji, która została przez nas zaplanowana i na którą zostały przygotowane środki finansowe. Ta wypowiedź ministra Pawła Gancarza jest w naszej ocenie, ocenie otwarciem dyskusji do tego, aby obecny rząd wycofał się z tych wielkich programów i z tych wielkich inwestycji. Przypominamy, że trwa dyskusja na temat przyszłości Centralnego Portu Komunikacyjnego. Część koalicji, tak jak Partia Razem, jest za tym, żeby Centralny Port Komunikacyjny realizować. Część koalicji skupiona wokół Platformy Obywatelskiej jawnie opowiada się, aby ten projekt zatrzymać. Także obecna koalicja miota się w tej sprawie od ściany do ściany. Podobne stanowisko prezentuje, jeżeli chodzi o elektrownię atomową. Kilka tygodni temu Polskę obiegła informacja o zmianie lokalizacji dla budowy elektrowni atomowej. Ona została chwilę potem ucięta. To dobrze, natomiast będziemy musieli patrzeć rządzącym w tej sprawie na ręce i też będziemy patrzeć rządzącym na ręce, jeżeli chodzi o program budowy stu obwodnic, o program, Rządowy Program Budowy Dróg Krajowych, o program Bezpiecznej Infrastruktury Drogowej, bo takowy również przez rząd Prawa i Sprawiedliwości został przyjęty i jest realizowany. Będziemy patrzeć na ręce, co dzieje się z funduszem, Rządowym Funduszem Rozwoju Dróg, który w sposób niesamowity swoim wsparciem oddziaływał na poprawę jakości infrastruktury lokalnej. To będzie nasze zadanie i z tego zadania zarówno na Sejmowej Komisji Infrastruktury, na sali plenarnej, ale korzystając również z uprawnień ustawowych, będziemy chcieli, będziemy chcieli to zadanie wykonać. Drodzy Państwo, nie ma żadnych przesłanek w tej chwili, aby zatrzymywać nasze wielkie programy inwestycyjne. Są zapewnione środki finansowe, co przyznał sam wiceminister infrastruktury na Sejmowej Komisji dwudziestego ósmego grudnia, gdzie opiniowaliśmy budżet na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i tylko negatywna decyzja polityczna rządu Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego i Lewicy może zatrzymać te potrzebne i oczekiwane przez społeczeństwo inwestycje. My na to nie pozwolimy. Bardzo proszę teraz o wypowiedź pana posła Pawła Hreniaka, byłego wojewody dolnośląskiego, posła poprzedniej i obecnej kadencji, bardzo aktywnego członka Sejmowej Komisji Infrastruktury, dla którego tematy inwestycyjne są bardzo bliskie. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Polska, obecna Polska Donalda Tuska to jest Polska tak naprawdę bez ambicji. Dziś obserwujemy z jednej strony brak konkretnych propozycji rozwojowych dla naszego kraju, a z drugiej strony obserwujemy wycofywanie się z kolejnych ważnych, cywilizacyjnych, ambitnych dla Polski programów, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, elektrownie atomowe, ale również niedawno usłyszeliśmy o wycofywaniu się z programu inwestycji strategicznych, tego programu, który zmienia Polskę powiatową, i dzisiaj również słyszymy o próbie wycofania się z programu budowy stu obwodnic. Te dwa ostatnie programy, czyli program budowy stu obwodnic i program inwestycji strategicznych dla samorządów, to są programy, które mają jeden wspólny cel. Tym celem było budowę, była budowa Polski zrównoważonej, takiej Polski, w której wspieramy Polskę powiatową, tak żeby niezależnie od tego, gdzie żyjemy, mieli, żebyśmy mieli taki sam dostęp do infrastruktury tego, co nas otacza. Dzisiaj widzimy, że Polska Donalda Tuska stoi plecami do Polski powiatowej, wycofuje się z tych cywilizacyjnych, ambitnych projektów Prawa i Sprawiedliwości. To jest oczywiście ogromne zagrożenie. Ale jeżeli chodzi o program Budowy stu obwodnic. Ten program ruszył w roku dwudziestym pierwszym. To jest program, który jest realizowany zgodnie z przyjętym harmonogramem. Ja chciałbym tutaj wskazać, że na Dolnym Śląsku mamy siedem obwodnic wpisanych w, te, w ramach tego programu. Jedna z nich, obwodnica Głogowa, dziś już ma podpisany, jest w trakcie przetargu na budowę, więc lada chwila będziemy mieli wkopanie łopaty. Trzy kolejne, Milicz, Międzybórz i Legnica, to są obwodnice, gdzie będziemy mieli lada chwila decyzje środowiskowe, a więc ten proces inwestycyjny jest daleko posunięty. No i trzy kolejne, Oława, Złoty Stok i Kaczorów, to są obwodnice, gdzie tworzony jest tak zwany STEŚ. Przypomnę, rozpoczęcie programu to jest rok dwudziesty pierwszy. Zgodnie z informacjami z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, z Ministerstwa Infrastruktury, od pomysłu do momentu, kiedy kierowcy wjeżdżają na drogę, mija mniej więcej od ośmiu do dziesięciu lat. Te osiem dziesięć lat to jest czas, kiedy zgodnie z przepisami prawa polskimi, ale również unijnymi mamy konsultacje społeczne, przetargi, okres budowy i patrząc na te osiem dziesięć lat, moment rozpoczęcia programu budowy stu obwodnic w dwudziestym pierwszym roku, my naprawdę jesteśmy w dobrym czasie. Tak jak powiedziałem, te działania postępują tak, jak należy. Ja absolutnie nie rozumiem tego, co się dziś dzieje, tych decyzji ze strony Donalda Tuska, jego rządu czy przedstawicieli jego rządu. W tym miejscu chciałbym zaapelować do Donalda Tuska, że jeżeli taka decyzja zapadnie, niech wykaże się odwagą, niech pojedzie do Milicza, Oławy, Legnicy i zakomunikuje to mieszkańcom, że ta obwodnica, na którą mieszkańcy czekali kilkadziesiąt lat, jednak nie będzie realizowana. Ja pamiętam w czasie kampanii, jak premier Donald Tusk jeździł i mówił, że nic, co zostało dane, nie, nie zostanie odebrane. No dzisiaj widzimy, że i mamy na to wiele przykładów, że to jest absolutne kłamstwo. Niestety wiele rzeczy, które zostały wdrożone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, są powstrzymywane, próbuje się z tego obecny rząd wycofać. Ja apeluję do koalicji, która dzisiaj rządzi Polską, żeby nie grzebała tych wszystkich dobrych, cywilizacyjnych, ambitnych projektów, które wdrażał rząd Prawa i Sprawiedliwości, wdrażał między innymi pan minister Weber. Bądźcie odważni, niech ta Polska będzie Polską ambitną.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeszcze jedna informacja odnosząca się do Rządowego Programu Budowy stu obwodnic. Tak jak wspomniał pan poseł Paweł Hreniak, ten program został przyjęty uchwałą Rady Ministrów na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oprócz wyznaczenia do realizacji stu obwodnic zapewnił również środki finansowe na realizację tych zadań dwadzieścia osiem miliardów złotych. dwadzieścia osiem miliardów złotych na realizację tych inwestycji, a od tamtego czasu ten program, program był dwa razy nowelizowany. Dokładaliśmy dodatkowe środki, aby, e, zapewnić wykonawcom zwrot wysokiej inflacji, która nastąpiła po raz pierwszy w momencie ataku Rosji na Ukrainę. Wtedy mieliśmy bardzo wyraźny skok cen materiałów budowlanych, chociażby stali. W ogóle ze stalą był ogromny problem, jeżeli chodzi o jej dostępność. No i druga nowelizacja tego programu to rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy to po raz drugi podnieśliśmy jego wartość właśnie po to, aby uchronić istniejące kontrakty, ponieważ inflacja cały czas na tamten czas była na wysokim poziomie. Teraz inflacja spadła. Z tym trendem spadkowym bardzo wyraźnym mieliśmy do czynienia już w czwartym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ona w tej chwili utrzymuje się na równym poziomie i nie ma żadnych przesłanek, żeby podejmować jakiekolwiek negatywne i takie ad hoc decyzje a propos prowadzenia dalszych inwestycji infrastrukturalnych, w tym inwestycji w ramach programu budowy stu obwodnic. Także, drodzy Państwo, apelujemy o to, aby rząd Donalda Tuska nie wycofywał się z tych potrzebnych i oczekiwanych projektów, które zostały do realizacji wyznaczone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.